Pokażę moje nowe pet shopy. Zaraz wam pokażę jakie, ale teraz wam powiem, że sorki za, za takie światło, no bo światło mam takie małe i nie powiem wam, gdzie robię teraz. No dobra, więc pierwszym pet shopem jest taki szopek. On nazywa się Szopek, no Szopek się nazywa. Yy, tak wygląda, ma dziurkę i nie pamiętam yy, kiedy go dostałam, bo zawsze dostaję pet shopy, a czasem yy, kupuję. No, dru, yy, drugim pet shopem jest yy, taka fredka, nazywa się Tycia. I tak wygląda. Ma dziurkę i jest bardzo słodką fredką. Dobra. Następnym pet shopem jest taki piękny short hair tygrysek. Nazywa się Figa. Dziurka, ma, ma dziurkę i jest taki też wierszyk chyba Figa z makiem, z pastelmakiem. A teraz największe, naj pet shop, co, co był to był moim marzeniem trochę. Emil. Tak wygląda. No, ma dziurkę i bardzo słodkim pieskiem. Jestem Emil. Co się wpychasz, stara babo? No dobra, a więc to były wszystkie moje pet shopy, co dostałam. No to tyle, to pa pa!